Siemaneczko, z tej strony Kajetan i dzisiaj wam powiem o ważnej sprawie. Już wam powiem, ale najpierw na wstęp wam powiem o tym, dlaczego niestety już nie nagrywam odcinków z P C D. Dlatego, że wcześniej mi się nie chciało niestety nagrywać. No i widzicie, dwudziestego drugiego sierpnia czternasty odcinek nagrałem, ale niestety to było w wakacje, a teraz mamy październik, już miesiąc od rozpoczęcia roku szkolnego. No już kilka dni minęło od pierwszego października, więc już mamy pierwszy miesiąc roku szkolnego. No, dla was widzowie, jeżeli ktoś jest w wieku moim, czyli jest ktoś w szóstej, piątej, siódmej, ósmej klasie, w szkole podstawowej lub pierwszej, drugiej, trzeciej, w szkole liceum lub w technikum. No i jak widzicie, już bardzo dawno, bardzo dawno rozpocząłem swój pierwszy odcinek z Minecrafta, czyli drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Czyli już mój ten kanał, powiedzmy, no już nie powiedzmy, tylko już ma już dwa lata. Nie dwa lata, Boże, przepraszam was widzowie. Rok. Rok, bo lipiec był w wakacjach. No i jak widzicie, dopiero dziesiątego sierpnia, czyli ostatni miesiąc wakacji, pierwszy odcinek z P C D, a już potem, jeden dzień później, zacząłem z Bogdanem robić odcinki. Jak widzicie, dziękuję za to, że w pierwszym, drugim, trzecim, piątym, dziewiątym i czternastym odcinku. Dziękuję bardzo za tyle wyświetleń, no ale no trochę jest, przeraża mnie to, że tylko osiem subów mam, a bardzo bym chciał od was więcej, bo ja chociaż pierwszy raz mógłbym od was dostać suba. No wiem, powiedzcie mi lub napiszcie, nie, znaczy przepraszam, napiszcie w komentarzach, dla, dlaczego nie subujecie i co ja mam zmienić w tych odcinkach. Na pewno wiem, że w innych odcinkach innych youtuberów są na przykład cennik, ile pieniędzy oni mają, a ja tego niestety nie ma. No i z tym pewnie mamy problem. I też mamy problem z tym, że nie mam muzyki. A dodałem do jednego odcinka, czternastego, muzykę. A i wcześniej, od pierwszego odcinka, bodajże dwunastego, dawałem jeszcze takie komunikaty, że dziesięć minut później, dwadzieścia godzin. I to właśnie dawałem. A teraz przestałem, bo nie chciało mi się. I wcześniej tak. Nie pamiętam, w którym odcinku tam dawałem te takie rzeczy, że dajcie suba, lajka, do tego co powiedziałem, ale wcześniej to robiłem, a teraz już nie. I teraz wam. Już wam mówię o tej sprawie, bo za bardzo się wczułem. I wracam tutaj. Na razie tak będzie wyglądało, ale nie. Wracam tutaj na studio moje i wam mówię. Jutro o godzinie szesnastej lub wcześniej rozpocznie się mój pierwszy live. Oczywiście to nie będzie taki piętnastominutowy, tylko dwugodzinny, czyli mogę zacząć o, już wam mówię, e, chwila, bo tutaj mam jedną rzecz jeszcze dodaną, to jeszcze tego wam nie powiem. Dobra, wam powiem po prostu. Termin rozpoczęcia może być około szesnastej, piętnastej lub czternastej trzydzieści. Już wam mówię. Ale jeżeli ktoś by chciał się coś spytać, ale oczywiście, że może, bo to jest przecież live, czyli transmisja, na którym widzowie, youtuberzy też nawet, będą też mogli zobaczyć. I uwaga, będą dwie gry. Bar- jedna bardzo fajna, w której pierwszy raz zobaczycie, że mam tą grę, bo ja jedynie co nagrywałem Minecrafta i P C D. I już wam mówię, pierwsza gra to na pewno będzie P C D, a tak naprawdę to będzie druga gra. A pierwsza gra tak naprawdę to będzie The Forest. The Forest to jest, że taki survival i robimy takie rzeczy. Ale jeżeli coś będzie lagowało w The Forest, to proszę nie martwić się, nie martwić się, ja to opanuję, ja i tak zniżę grafikę, nie grafikę, tylko obraz, dlatego że też nienawidzę, jak mi laguje. A zresztą gram na monitorze, więc też może mi lagować. Ale i tak to będzie nagrywane na laptopie moim samemu. I nie będzie mi tak lagowało jak w P C D, jak miałem monitor podłączony. I nie będzie tak lagowało. I oczywiście już wam mówię.
I oczywiście wiecie, że to jest mój pierwszy live, który będę nagrywał, więc niestety troszeczkę nie umiem robić jeszcze tych live'ów, ale wiem, jak się rozpoczyna. Ale może jak później się nauczę, zrobię jakoś trzy, cztery, pięć, dziesięć live'ów, to może wtedy jakoś będę umiał odpalić donaty. I może jak się polubimy z, widza, z wami, czyli widzami, no i z youtuberami, to może będziecie dawali, wiecie, donaty. A może i później, w następnym roku lub za dwa lata, czyli w dwa tysiące dwudziestym siódmym, może nagram live'a jednego dnia z Eurotrucka. I, pew-, i zrobimy tak jak jeden youtuber, czyli Mysocial. Nie ściągam od niego, po prostu chcę zobaczyć, jak się żyje w takim w grze i w realu. Ale ja nie gra, nie jeżdżę w realu ty-, ciężarówką, tylko ja jeżdżę w grze. Ja w realu śpię i śpię w grze. Jeżdżę wtedy, kiedy jest dzień i w Eurotrucku. Więc będzie też tak, to jest po prostu, zrobimy najpierw dwadzieścia cztery godziny, a później może zrobimy pierwszy raz więcej godzin od youtubera Mysociala, sto godzin, jeżeli będzie mi się chciało oczywiście, bo to jest cztery trzy dni jeżdżenia w Eurotrucku. A zresztą nic tego, ja tego i bardzo nie lubię, jeżdżenia i nudzenia się. A zresztą widziałem TikToka, w którym ktoś mówił, że, że Eurotruck po prostu jest bardzo fajny, dlatego że czujesz się, jakbyś jechał w realu, a tak naprawdę to jeździsz w grze. Więc trochę jakby jest dziwne. Już wam mówię dalej. Eee, już chwilę. I od razu wam powiem, że możliwe, że w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, piętnastego kwietnia, możliwe, nie mówię, że tak, tylko możliwe, że pokażę kamerkę po raz pierwszy. Ale nie wiadomo, czy pokażę.
Jeszcze wam powiem, że możliwe, że pokażę kamerkę, ale i tak może być przełożona. I myślę, czy zrobić w dwa tysiące dwudziestym siódmym, czy w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym, pod koniec sierpnia, czyli trzydziestego pierwszego. I jakbyście się zastan-, zastanówcie się, kiedy byście chcieli, żebym pokazał twarz, a kiedy byście chcieli jakiś następny live, na przykład za miesiąc lub w następnym roku, w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Na przykład na początek zimy. O, nie na początek zimy, tylko na koniec zimy, czyli w lutym lub w marcu. Zastanówcie się, piszcie w komentarzu, czy chcecie w marcu w dwa tysiące dwudziestym szóstym, czy może po live'ie jutrzejszym, za tydzień lub za miesiąc. I to tyle, co chciałem powiedzieć. Dziękuję bardzo za to, że wysłuchaliście to, co chciałem, żebyście wysłuchali. I od razu wam powiem, że pozdrawiam serdecznie was, widzowie i youtuberów, którzy to też pooglądają, jeżeli w ogóle wiecie o tym kanale. Jeżeli tak, to pozdrawiam was serdecznie, pozdrawiam też widzów, którzy są z zagranicy, jeżeli w ogóle wiecie, co mówię. Oczywiście Polacy, bo może też są z zagranicy ktoś. No i pozdrawiam serdecznie was i widzimy się jutro na live. Do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!